Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją nowej kolekcji od Mintay Papers. Jest to kolekcja Rust and Rose. Kolekcja jesienna, ale nie taka oczywista, bo posiadająca w sobie dużo koloru bordeaux. Podobno najmocniej, najmodniejszy kolor w tym sezonie, więc widzę, że tutaj Mintay poszedł zdecydowanie w trendy. Kolekcja, która bardzo mi się spodobała. Troszkę żałuję, że tak późno się ukazała, ale w sumie to nic straconego, bo w końcu jesienne zdjęcia robimy właśnie teraz. Właśnie teraz możemy te zdjęcia sobie przygotować, aby stworzyć piękny album z tej kolekcji. Kolekcja Rust and Rose. Ja zakupiłam ją sobie w sklepiku Gosi. Zdecydowałam się na duży bloczek dwanaście na dwanaście, bloczek uzupełniający sześć na osiem i bloczek osiem na osiem. Wzięłam również naklejki w postaci napisów, ale przegląd kolekcji rozpocznijmy sobie tradycyjnie od tego dużego bloczka. Mogliście już zobaczyć częściowo tą kolekcję w moim sklepowym Mystery Boxie jesiennym. No i mam tutaj okładkę. Oczywiście gramatura papierów od Mintay Papers jest wysoka, bo jest to dwieście pięćdziesiąt gram. Na odwrocie mamy elementy do wycięcia. Jest ten uroczy kociak, lisek, dynie, listki i inne dodatki. W szczególności urzekły mnie te różowe dynie. Pierwszy arkusz z kolekcji. Uroczy lisek chytrusek siedzący tutaj. Szczerze mówiąc, przypomina mi trochę naszego psiaka, naszą Polę. Jak była szczeniakiem, to dużo osób właśnie mówiło, że wygląda jak taka lisiczka. No i muszę powiedzieć, że te sterczące uszy zdecydowanie jest tutaj podobieństwo. Oczywiście mega bogate kompozycje, jak to w Mintaju zawsze bywa, ale mamy też jabłka. To takie prawdziwe e, jabłka, takie wiecie, aż w kolorze bordeaux. E, do tego mamy te różowe dynie, kwiatowe kompozycje, ale też pojawia się tutaj kolorystyka taka lżejsza, czyli mamy właśnie tutaj ten taki zgaszony beż widoczny na, na werandzie, czy dodatki koloru pomarańczowego, co też jest bardzo fajne. Na odwrocie arkusza paski pomarańczowe, one mi się trochę halloweenowo kojarzą, więc w ogóle idealnie. Tutaj ten sam arkusz, więc pozwólcie, że szybciutko przewiniemy i lecimy dalej. Arkusz numer dwa to taka piękna, wielka okiennica. Ja uwielbiam te arkusze, uwielbiam, ja w ogóle uwielbiam kolekcję Mintaya, bo one są tak ozdobne, tu się tyle rzeczy dzieje, nie każdy to lubi, ale gwarantuję Wam, że jak potniecie dobrze tą kolekcję, to wyjdą Wam piękne, piękne prace.
Na odwrocie arkusza z okiennicą krata i to taka w fajnym kolorze takiej wiśni, bordo. No jest naprawdę ten kolor przecudny, jeszcze piękniej wygląda na żywo. Na kolejnym arkuszu znowu pojawiają się nam dynie i kwiatowe kompozycje, lecz tym razem pojawiają się również pomarańczowe listki. Tutaj ten arkusz bardzo fajnie się przez to prezentuje i mimo tego, że można mieć wrażenie, że bardzo dużo się na nim dzieje, to gwarantuję Wam, że jesteście w stanie bez problemu go sobie pociąć. Ze względu na to, że te duże mm, grafiki jesteśmy w stanie rozcinać, tworząc mniejsze kompozycje. Na odwrocie arkusza taka, taki delikatny arkusz w pomarańcze, w pomarańczową taką jakby mozaikę. No i kolejny oczywiście arkusz to jest wianek, właściwie taki trochę niedokończony wianek, bo tutaj jeszcze jest przestrzeń. No ale tutaj tych elementów jest całe mnóstwo. Odkąd sama zaczęłam projektować papiery, moje są akurat w wersji digital, to jeszcze bardziej doceniam te kompozycje mintajowe, bo wiem, jak dużo pracy kosztuje, aby każdy ten elemencik tak sobie pięknie złożyć, żeby to tutaj się dobrze po prostu prezentowało. Także bardzo fajna, bogata kompozycja, a na odwrocie dechy. Ja dechy bardzo, bardzo lubię, tu w kolorze zgaszonego różu. No i oczywiście arkusz w kwiaty. Oj, arkusze w kwiaty to jest coś, co ja uwielbiam w papierach skrapowych. Na odwrocie mamy tło takiego jakby sweterka, sweterek taki w kolorze bordeaux. I są karty w kolekcji, ale w końcu mogę powiedzieć z czystym sumieniem, że bardzo się cieszę z tego, że są te karty z zwykłym tłem na odwrocie, czyli kratą. Przez długi, długi czas Mintay miał na odwrocie tych kart, tak jakby ich rewers, rewers kart, więc ciężko było wykorzystać aż taką ilość, kiedy kupiło się dużą kolekcję. No ale jest ta zmiana, bardzo fajna zmiana, więc tutaj mamy już klasyczne tło, także super, ja się z tej zmiany bardzo cieszę. Kolejna kolekcja, czy kolejny bloczek z tej kolekcji to jest osiem na osiem. On się różni tylko wielkością, jest po prostu mniejszy. I tu na odwrocie też mamy elementy do wycięcia, są z jednej i z drugiej strony, więc fantastycznie. Co jest fajne, te elementy są dalej duże. To nie są jakieś takie, wiecie, maleńkie takie pyci-pyci, bo ciężko takie małe elementy wykorzystać. Tutaj mamy po prostu duże, fajne elementy i troszkę inny arkusz z kartami, ale na odwrocie również klasyczne tło. Super, super, naprawdę bardzo się cieszę, bo przedtem były po prostu cztery arkusze z kartami, czy to w małym bloczku, czy w tym ostatnim osiem na osiem. To były cztery takie arkusze, więc bardzo, bardzo fajna zmiana, zdecydowanie na plus. Zrobimy sobie tylko taki szybciutki przegląd, bo tak jak widzicie, to są dokładnie te same arkusze, tylko w pomniejszonej wersji.
I troszkę już inny bloczek, bo Rust and Rose w wersji sześć na osiem, on się nazywa zeszytem uzupełniającym, więc tutaj te arkusze będą już inne. Tak jak widzicie, może tak go będziemy sobie oglądać, będzie wygodniej. Mamy koronkę, mamy arkusz na bordowym tle z listkami. Kolejny arkusz, ojejku, jakie piękne liście, piękne liście i koronka. Ten też jest piękny, takie akwarelowe tło i dynie, piękne dynie. Na ich odwrocie mamy taki delikatny jakby um, mur w tym kolorze, który też jest widoczny w całej kolekcji, czyli ten taki zgaszony beżowy. No i ten sweterkowy arkusz, akurat on się powtarza z dużej kolekcji, ale tutaj mamy bardzo fajny arkusz w liście. I tutaj mamy dechy. Mamy dechy w kolorze jasnym, nie różowym. Uuu, piękny arkusz w kwiaty. No cudne są te kwiaty, naprawdę. I jest też arkusz pomarańczowy. Fajnie, fajnie, bo coś innego. I z drugiej strony takie mocne bordo. Mamy też arkusze z elementami do wycięcia, więc jeżeli kupicie tylko ten bloczek sześć na osiem albo kupicie tylko bloczek osiem na osiem, to już też macie w nich elementy do wycięcia, co jest fajne. U, a na odwrocie jest ładny arkusz, jeżeli ktoś by nie chciał elementów wykorzystywać. Także zdecydowanie można sobie kupić jeden z tych wybranych bloczków. O, a tutaj mamy takie paseczki, no i tutaj już o, ten będzie inny, a reszta się nam będzie powtarzać. Ja wzięłam sobie jeszcze naklejki te papierowe w języku polskim. Są po polsku, są po angielsku. Uważam, że świetnie się te naklejki sprawdzają w pracach albumowych, bo wzbogacają nam nasze piękne zdjęcia. Tak oto prezentuje się kolekcja Rust and Rose. Koniecznie proszę dajcie znać, co o niej myślicie w komentarzach. Mam nadzieję, że podoba się Wam tak samo jak i mi, bo już mogę Wam teraz zdradzić, że to właśnie z tej kolekcji powstanie mój najnowszy warsztat online, więc jeżeli jesteście ciekawi tego, co stworzyłam z tej kolekcji, subskrybujcie kanał i zostańcie ze mną na dłużej, tak aby nie przegapić premiery tego warsztatu, a premiera już za kilka dni. W tym filmie ode mnie to już wszystko. Serdecznie dziękuję Wam za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa!